Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z yy, przeglądu najnowszych skrzynek w open caching kropka p l. Yy, dzisiaj yy, jesteśmy już po świętach. To jest ostatni odcinek w tym roku, więc yy, kolejny odcinek to będzie już w nowym roku. Czyli dokładnie mówię już wam, że to będzie trzeci styczeń. Także szczęśliwego nowego roku jeszcze wam nie będę życzył dopiero po następnym odcinku. Dobra. Przechodzimy do najnowszych skrzynek w open caching kropka p l. No i jesteśmy na open caching kropka p l w zakładce najnowsze skrzynki. I mamy tutaj bardzo dużo skrzyneczek i idziemy od dwudziestego. O, troszkę się zagalopowałem. <laughs> I mamy tutaj P K K A dwadzieścia, czyli dwudziesty grudzień. P K K A dwadzieścia oczywiście tutaj już będzie do końca kalendarz adwentowy działał. Kalendarz cache do zniknięcia. Taki inny niż P K K A, to sobie zobaczymy, bo nie będziemy oglądać tych P K K A całych. Cache do zniknięcia. To jest w Wielkopolskim. Nie wiem dokładnie gdzie. Tak to mniej więcej wygląda. Taki, taki setting cache'ek, jak widzę. Następnie mamy dwudziesty pierwszy oczywiście P K K A dwadzieścia jeden, to musi być. Tutaj mamy już powoli takie adwentowe rzeczy. Mamy tutaj A Q, A K Q. To jest za skrót? Adwentowy kalendarz quizowy, czyli cały czas będą takie skrzynki nietypowe, typu adwentowe rzeczy. Tu mamy finał i tak dalej. Tutaj są same te adwentowy kalendarz quizowy. Yy, dwudziestego pierwszego mamy teraz dwudziesty drugi, czyli finał Bytom A K Q.
Tu mamy też bonusowy Warszawy, w Warszawie. I oczywiście P K K dwadzieścia dwa. dwudziestego trzeciego tylko było, była P K K dwadzieścia trzy. Przypomnijmy sobie, co to było. Pierwszy ko-, koszaliński kalendarz adwentowy. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest za, e, skrócik. Tu już mamy świąteczne kaszyki. Na przykład weźmiemy sobie to. S K coś tam. Nie wiem, co to, co to znaczy. S K lubelskie. Świąteczny cash? Jak dobrze to tłumaczę? S K lubelski. Nie wiem, co to znaczy. Nie chcę dochodzić do tego. dwudziesty czwarty. Tu jest dużo tych skrzyneczek S K. Zachodnie Pomorskie, Elf Świętego Mikołaja, Świętego Mikołaja, przepraszam, Jack For, Frost, Kolenda M C, Kolenda Lu, Szpital, jakiś P K K dwadzieścia cztery musi być. Tu mamy bonus pierwszego koszalińskiego kalendarzu adwentowego. Bo bardzo możliwe, że to już jest końcówka tych P-, P K K. To mamy dwunaście, dwanaście dań Mikołaja. Tak to wygląda. Bardzo ładnie przedstawiona skrzyneczka, muszę powiedzieć. dwudziestego czwartego jest bardzo dużo świątecznych skrzyneczek, skrzyneczek typowo wigilijnych, bo w końcu dwudziesty czwarty to Wigilia. Ale tutaj mamy jakieś coś niewigilijnego. Czteropiętrowy hotel w Szczecinie. Dla poszukiwaczy. W ciągu dnia podejmowanie skrajne, skrajnie niebezpieczne. Najlepiej przyjść w nocy. Jest informacja? Jest informacja. Zalecane szukanie nocą. Geohotel. Czyli dużo geokretów tutaj jest. Jak ktoś by chciał.
Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj mamy dodatkowe informacje. Zaszyfrowane oczywiście. Muszę jakoś przedłużyć to, bo to by był krótki odcinek będzie. Bo to już jest końcówka. <laughs> Jakieś jeszcze tutaj są takie nieświąteczne rzeczy? Nie, nieświąteczne kaszyki? dwudziestego czwartego? Nie. dwudziestego piątego? No w większości to są takie... O! dwudziestego piątego coś, coś mamy. Park, parku, Parkron, Ogród Saski w Lublinie. Taka sobie skrzyneczka. Tutaj mamy metę. Oczywiście metę, metę, a nie metę, yy, że metę końcówkę, koniec, tak jakby o to chodzi, <laughs> żeby nie było. No i jeszcze tutaj mamy granicę Pragi Południe. Cały czas mamy tę tą taki, taki, taką nie, nie ścieżkę, tylko taką ścieżkę. Nie, nie geościeżkę, tylko taką ścieżkę skrzynkową, typową. Taką bardziej zapoznawczą. Nie wiem, jak to nazwać. Czyli po prostu skrzynki, które są bardzo podobne do siebie. Etapy, o, etapy skrzyneczek. Etapy czego? Jakiejś, jak, jak, jakiegoś eventu. O, czy coś takiego. Etapy eventu. Coś w tym stylu. Tak jak my, my, tak jak my mamy tutaj elf Świętego Mikołaja na przykład. Są takie etapy. Tak, <laughs> muszę coś tutaj powiedzieć, bo to jest... Nie będzie, to będzie jakoś dziesięć minut niecałe. Ale co mam tu powiedzieć, to nie ma nic, nie ma dużo skrzyneczek. Możemy zobaczyć sobie tego bałwanka dzisiaj, co był. No, oczywiście mamy dopiero osiemnastą godzinę, może coś jeszcze dojść. Jak coś dojdzie, to to po prostu dogram yy, zaraz, więc... Yy, bałwanek mamy jeszcze tutaj, bałwanka jakiegoś. S S. Sisi. Sisi. Sześć bałwanek. Nie wiem, co to znaczy, ale dobra. Taka, ale fajny gif, naprawdę, muszę przyznać. Tak to mniej więcej wygląda. Więc na chwilę obecną mamy ty tyle skrzyneczek, zobaczymy, może później coś dogram, dlatego jeszcze nie żegnam się i ten. Okej. Eee, jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć. Sobie jeszcze odświeżę na, na, na wszelki wypadek. I mamy dwa, dwie dodatkowe skrzyneczki. Eee, tutaj mamy ktoś zjadł wszystkie pierniczki. Więc tylko, no jeszcze dzisiaj. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Tutaj mamy trzynaście dni świąt Bożego Narodzenia. Trójmiasto dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Ale bardzo fajnie, bardzo ładnie to wygląda tutaj ta skrzyneczka, powiem szczerze. Zamykamy sobie. Jeszcze mamy gwiazdeczkę. Czyli mamy tak samo dwanaście Świąt Bożego Narodzenia. I taki krótka, mała skrzyneczka. Gdzie? A wiem, jestem, nie jestem zalogowany, chwila. Zaloguję się i mamy tutaj w Łodzi. Więc na dwudziestą drugą godzinę chyba już nic nie będzie nowego, więc przechodzimy do podsumowania tego odcinka. I to by było na tyle w tym odcinku. Eee, jak coś dodam, to po prostu dodam to przed tym, bo było bardzo mało, bo jest dopiero osiemnasta, ja zareagowałem jak jest osiemnasta, może poczekam chwilę z, z montażem, to może gdzieś tak około dwudziestej pierwszej jeszcze nagram, bo może coś jeszcze się yy, doda. Jak nie, to wtedy zamontuję tak jak będzie, więc zobaczymy ile będzie skrzyneczek jeszcze dodatkowych dwudziestego szóstego, bo jak na razie mamy, jak na chwilę, którą to nagrywam, był tylko jedna, może jeszcze coś będzie, jak nie, to będzie tyle, ile było przed cięciem. <laughs> Tak jakby przed tym drugim cięciem. Nie wiem, czy będzie ten drugi cięcie, zobaczymy. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Dzięki wam wszystkim za ten rok, jeśli chodzi o tą serię. Jeśli wam podoba ta, podobała w tym roku ta seria, to napiszcie w komentarzach, które, które miesiące, <laughs> bo były tylko dwa, może które odcinki w, tego, w, tym, w tych dwóch miesiącach były fajne, jakie fajne skrzyneczki w tym roku znaleźliście. Piszcie w komentarzach, to jest ten odcinek dla was, ten odcinek dla was w komentarzach, żebyście mogli napisać, jakie keszki w tym roku znaleźliście. Pochwalcie się. Widzimy się w nowym odcinku, w nowym roku, już chyba szóstego, z tego co pamiętam. E, jeszcze przypomnę, nie, trzeciego, szóstego to jeszcze nie. Trzeciego stycznia się widzimy. Jeszcze nie wiem o której godzinie, bo ja to w poniedziałki zazwyczaj yy, wstawiam byle o byle jakiej godzinie. Jak mi się chce, ale to za ten, za te ziewanie. Niech wam za ten rok. Jeszcze w tym roku się pewnie będziemy widzieć, więc na tą serię dziękuję za tą serię w tym roku i widzimy się trzeciego stycznia. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.